Rewolucja! Tego jeszcze nie było! Nowe XBCAA od KFD o smaku piwa. Nowa formuła wzbogacona o glutaminę i beta-alaninę. Kupuj i wypróbuj, zanim będzie to modne. Sklep kfd.pl. Bezlitosny dla konkurencji. Pozdro.
Jak dbasz o trawienie w okresie budowania masy, kiedy kalorie są bardzo wysoko? Pozdrawiam, mega forma i trzymam kciuki za starty. Och, dziękuję. Zawsze to dodatkowa motywacja. Do rzeczy. W ogóle, żeby cokolwiek się wchłaniało w naszym organizmie, trzeba zacząć od zachrystii, jak ja to mówię. Czyli trzeba zająć się żołądkiem i trzeba zająć się jelitami. Jeżeli mamy nadwyżkę kalorii, a kulturystyka to nic innego jak wpieprzanie ton jedzenia, bo na tym to polega, <clears throat> szczególnie w okresie budowania masy, trzeba zadbać o to, żeby bakterie gnilne, które są u nas w jelitach, dobrze działały i żeby enzymy trawienne dobrze działały. Ja bardzo często używam takich miksów przypraw, siemię lniane, bajeranek, kminek, które bardzo dobrze wpływają na trawienie, oraz ostropest, który przygotowuje też flaki do przyjęcia makroskładników. Zakwaszam sobie organizm octem jabłkowym na czczo. Dorzucam też kurkuminy do tego oraz glutaminy, żeby zatkać jelita, które nie mogą, znaczy, które tak naprawdę są odpowiedzialne za wszystko. No i stosuję cyklicznie jeszcze probiotyki. Czasami widzę, że na przykład brzuch jest coraz bardziej wzdęty, albo coś tam po prostu w tym brzuszku siedzi. To wiem, że prawdopodobnie coś jest z florą bakteryjną w jelitach i stosuję okresowo Vivomix, który ma ileś tam miliardów kultur bakterii probiotycznych, które wspomagają nam trawienie. Więc na pewno trzeba zakwasić żołądek, który wybudzi nam takie enzymy jak pepsyna i trypsyna, w wyniku czego białka będą bardzo dobrze trawione oraz <clears throat> warto zadbać o takie typowo osłonkowe rzeczy, właśnie typu ostropest, typu majeranek, kminek, typu siemię lniane, żeby łagodzić wszystkie skutki trawienia, tak, obciążania organizmu. No i te probiotyki też warto włączyć do naszego menu, bo my ciągle po prostu żremy. A taka ciekawostka, skoro psa się odrobacza i stosuje się u niego różnego rodzaju probiotyki, no to co się dzieje w organizmie człowieka, który ciągle je? Przecież to jest gotowa pożywka dla różnych bakterii, dla różnych robaczków i tak dalej, więc tutaj też trzeba o to zadbać. Polskie pytanie. Czy zdarzyło Ci się zerwać z kimś znajomość, kontakt przez Twoją pasję, którą jest kulturystyka?
Więc ja uważam, że w ogóle bycie sportowcem albo chociażby ta kulturystyka weryfikuje twoje znajomości i tak jak bardzo często na początku, powiedzmy sobie, tej przygody z kulturystyką, dookoła ludzie jakby nie wierzyli we mnie i pluli jadem i naśmiewali się, jakby ściągając mnie ciągle w dół i podkładając mi nogi, no bo zacząłem robić coś bardziej ambitnego od nich. I to trwało dosyć długo i to były przeróżne przypadki, od koleżanek po kolegów, nie wiem, z którymi się znałem x lat, a z niektórymi się znałem trochę mniej. Ale często bywało właśnie tak, że <clears throat> w momencie, kiedy ja osiągałem jakieś bardzo drobne, prywatne sukcesy, te osoby było widać, że nie życzą mi dobrze. Czyli gdzieś tam taka typowa zazdrość, że ja nie mogę, a on to zrobił, no to trzeba mu to odebrać i podcinać mu skrzydła. I takie sytuacje miały miejsce. I ja na dzień dzisiejszy w ogóle doszedłem do takiego wniosku, że koleżeństwo czy tam pseudo-koledzy jakby nic ci nie dają w życiu, trzeba sobie ogarniać wszystko samemu. I powiedzmy sobie, zdziesiątkowałem moje znajomości, otaczam się może dwoma czy tam trzema prawdziwymi przyjaciółmi, czy tam kolegami ze Starego Miasta. Znajomych mam mnóstwo, ale to są tylko znajomi, tak. Więc uważam, że taka kulturystyka trochę weryfikuje to, kim się otaczasz. Bo jeżeli ktoś będzie twoim kibicem, to będzie cię wspierał i będzie generalnie za tobą, a jeżeli ktoś będzie ci podkładał nogi tylko dlatego, że robisz to, co kochasz, no to sorry, ale no, nie zasługuje generalnie na mój szacunek i na to, żeby być w kręgu moich znajomych. Adaś zadał takie pytanie. Co jest taką twoją największą motywacją do tego, aby to robić i co ci daje tą siłę, aby się nie poddać? Jeżeli ktoś nie ma siły do tego, żeby walczyć o swoje marzenia, no to o czym my tu w ogóle mówimy? Jeżeli ty nie chcesz, nie wiem, osiągnąć sukcesu w jakiś sposób, no to po pierwsze nie jesteś sportowcem, po drugie nie jesteś w ogóle zmotywowany i zdeterminowany. Ja generalnie walczę o swoje marzenia, wiem, jak to smakuje i to jest dla mnie największa motywacja. Jeżeli, nie wiem, myślałbym inaczej, podchodziłbym do tego inaczej, nie wiem, patrzył się na jakieś profity związane, nie wiem, może z jakimiś finansami akurat, które w kulturystyce nie występują, to w ogóle jest błędne podejście. No, trzeba być przede wszystkim sportowcem z krwi i kości i mieć podejście sportowca, który chce spełniać siebie sportowo. No i moją motywacją największą do tego jest spełnianie po prostu swoich marzeń, bo tak jak powiedziałem, wiem, jak smakuje sukces sportowy i tego nic nie jest w stanie zastąpić. Taki głupi przykład, nawet jak w tamtym roku zdobyłem tego wicemistrza świata, I tam sędzia wręczał mi ten medal, wieszał mi go na szyi. No to to był jeden z najważniejszych momentów w moim życiu, tak mocno speedujących i motywujących, że wiem, że generalnie, nie wiem, tfu, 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 kalectwo by mnie mogło powstrzymać od tego, żeby dążyć do celu, a z drugiej strony ludzie generalnie nie doceniają tego, co mają, a skoro ja jestem zdrowy, mam dwie ręce, dwie nogi, myślę, mam do tego narzędzia w postaci, nie wiem, siłowni, no to dlaczego mam tego nie robić? Wymówki są dla osób słabych, a marzenia są dla osób ambitnych. Ja je spełniam i generalnie nie mam kryzysów, a jak mam ten kryzys, to zawsze sobie powtarzam, że ktoś może być krok przede mną i ktoś może być lepszy ode mnie, a ja nie mogę sobie na to pozwolić, żeby był ten ktoś lepszy ode mnie i tak w ten sposób się też motywuję. Czyli taka jakby automotywacja, powiedzmy sobie. Następne pytanko. Co najbardziej denerwuje Cię w kulturystyce? Krótko i na temat. Oddzielanie białek od żółtek. Po prostu szlag mnie trafia codziennie rano, jeżeli mam oddzielić 20 białek od żółtek. Nie dość, że jest to czasochłonne, dwa, zawsze się tam coś rozwali, syf jest gdzieś tam dookoła. Wkurza mnie to niesamowicie i drażni mnie też to, że w Polsce nie można sobie kupić od tak po prostu białek w jakichś kartonikach, jak w innych krajach. Zmora po prostu kulturysty. Oddzielanie żółtek od białek. Koleżanka Magdalena zadała pytanie, czy jesteś za tym, aby kobiety startowały w zawodach? No to nie, nie jestem za tym, ponieważ według mnie wszystkie sporty sylwetkowe łagodniej znoszą mężczyźni, bo mężczyźni mają zupełnie inną konstrukcję, inny układ hormonalny i inaczej podchodzą do kwestii estetyki. Nie będę się tutaj rozwijał, co się dzieje z organizmami kobiet, ale ugryzę temat od innej strony. Może w ten sposób. Każda kobieta, moim zdaniem, pół swojego życia się odchudza, czy tam traci czas na to, żeby być idealną, tak, zawsze coś tam nie gra. I teraz dochodzi do takiej sytuacji, że poprzez ileś tam miesięcy, czy tam lat ciężkiej pracy, a zwykle są to miesiące, bo w modzie jest teraz bycie fit i w modzie jest teraz bycie bikiniarą, laski, które są do tego kompletnie nieprzygotowane, chcą zrobić formę. Nie zadając sobie wcześniej pytań i nie dając sobie zgody na to, czy tak na dobrą sprawę będą potrafiły być chociażby 5 czy 6 miesięcy na katorżniczej diecie. Miałem w tym roku takie przypadki podopiecznych, które zarzekały się, że tak, że one to ze sobą przedyskutowały, że one są świadome tego, że to jest trudne, ble, ble, ble. I po 3 miesiącach przywalały po prostu barana w ścianę, że to jednak nie jest dla nich, że one nie wiedziały, że to jest takie trudne i w ogóle one chcą czekoladę. <clears throat> Do czego dążę? I teraz taka kobieta po ciężkiej harówie bardzo często Źle prowadzonej, chociażby, nie wiem, przez jakiegoś trenera, dochodzi do formy startowej, która jest niemożliwa do utrzymania z tego tytułu, że kobieta po prostu ma trochę inne proporcje składu ciała, czyli tłuszczyku troszeczkę ma więcej niż na przykład mężczyźni. I teraz co się dzieje z taką kobietą, która pierwszy raz w życiu osiągnęła życiową formę, życiową sylwetkę? No jest zachwycona, ale niestety czar pryska, bo takiego niskiego body fatu nie da rady trzymać. Hormony się odzywają, taka osoba zaczyna jeść, zmienia jej się układ cały właśnie hormonalny, struktura ciała, siada tarczyca, siada insulinooporność, kobieta traci sylwetkę i zaczyna się błędne koło. I ja zauważyłem to u wielu bikiniar, u wielu zawodniczek, że najpierw jest ogromne, ogromne jakby zadowolenie z tego, że w ogóle robię formę, potem tą formę no, jakby uzyskuję, tracę i nienawidzę tego sportu. I często właśnie jest to zauważalne, że dziewczyny, które najpierw były tym zachwycone, po chwili psioczą na ten sport, mówiąc, że to jest w ogóle jakaś abstrakcja, żeby inne kobiety nie brały w tym udziału, że to się w ogóle nie opłaca, że dziewczyny nie traćcie zdrowia na to, ble, ble, ble. Po czym po roku, czy tam po dwóch, doprowadzając swoje ciało znowu do użyteczności, zaczynają znowu robić tą formę. I ja zauważyłem, że to już jest problem według mnie trochę innych lotów, to już jest coś powiązanego gdzieś tam z głową. Zaczyna być taka zero-jedynkowość. Te dziewczyny bardzo często zatracają takie fajne poczucie rzeczywistości, żyją tylko tym sportem, po prostu zachłystują się tym sportem. Nie można się z tymi osobami już dogadać i to jest tak od formy do stracenia tej formy, potem jest nienawiść do tego sportu, jak się wszystko unormuje, to znowu robimy tą formę i to jest takie błędne koło i ta dziewczyna nie dość, że się rozbija psychicznie, to do tego rozbija się fizycznie i bardzo często jest to opłakane w skutkach. Ja nie jestem w ogóle fanem sportów sylwetkowych dla pań w jakimkolwiek wydaniu, bo no, jest to przede wszystkim no, trudne do utrzymania u pań i panie mają inny układ hormonalny i łatwo zepsuć po prostu swoje ciało. A jak ciało jest popsute u kobiety, to od razu siada głowa i są różnego rodzaju słabe sytuacje. Więc ja nie jestem zwolennikiem. Zresztą przeżywałem to sam, widziałem, co się dzieje z bikiniarami. Odradzam. Słuchajcie, z chęcią bym odpowiedział na wszystkie wasze pytania, ale chyba bym osiwiał albo zapuścił tu korzenie, bo w godzinę chyba 100, 170 pytań mi zadaliście i niestety nie jestem cyborgiem, żeby na wszystkie odpowiedzieć. Także tak wybierałem te, które podchodziły mi i starałem się wyjść wam naprzeciw i odpowiedzieć, ale na pewno jeszcze będzie niejedna okazja, żeby po prostu sobie pogadać.
No to co, tyle ode mnie. Trzymajcie się.
Dotarłeś do końca, to znaczy, że film Ci się podobał. Pamiętaj, że to YouTube, a nie RedTube, więc nie musisz się kryć z tym, że nas oglądasz. Dlatego daj suba i zaznacz dzwoneczek, aby być na bieżąco ze wszystkimi nowościami. Pozdro!